Woo! Siemano! Yo! God damn! <coughs> Przepraszam bardzo najmocniej, ale witam was bardzo serdecznie w najnowszej audycji. Dzisiejsze zadanie to paralicz x równe 2, y równe 2. Jest rozwiązanie układu równań. Podstawiamy po prostu. A x to będzie 2 razy i, a, czyli 2a. Y2, podstawiamy dwójeczkę. Równa się 4, super. A z drugiego mamy coś takiego. A to z boku może napiszę minus 2 razy x, czyli będzie minus 4. Plus 3y, czyli plus 6 jest równy 2a. I w obu musi nam wyjść to samo. Czyli tu 2a będzie tak, 4 minus 2, bo dwójkę przenosimy na drugą stronę, zmienia się znak na przeciwny. Czyli 2a równa się 4 minus 2 to jest 2. Dzielimy na 2 i bezczelnie a wychodzi 1. Dobra. A tutaj co się dzieje? Zostaje 2 równa się 2a, tak? Bo minus 4 plus 6. No to a równa się 1, jak podzielimy przez 2, co nie? Obie strony oczywiście, bo wyszło nam to samo. Odpowiedź B jest poprawna, a równa 1. Dziękuję wam za oglądanie do końca tego odcinka. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadanie maturalne rozwiązywać, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Co więcej, no najlepiej na 100%, żeby zdali. Zachęcam was do podsyłania zadań, które sprawiają wam najwięcej problemu. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Zachęcam was również serdecznie do komentowania. Napiszcie, co wam się podobało, co wam się nie podobało. Czy wszystko było jasne i klarowne, czy coś nie do końca zrozumieliście. Na każdy taki komentarz z chęcią wam odpiszę. Dziękuję za ten feedback, dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Ale możecie również w komentarzach napisać cokolwiek, ogranicza was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie dziękuję. W tym odcinku to tyle, zapraszam do kolejnego, pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, na razie!